Rozdział 9. Pokorny generał. Koniec wojny secesyjnej. W Waszyngtonie trwają przygotowania do parady z okazji Wielkiego Zwycięstwa. Generał William T. Sherman jest odpowiedzialny za jej przebieg. Trasa przemarszu miała prowadzić wzdłuż Pennsylvania Avenue, a następnie obok Białego Domu. Zgodnie z zasadami dyktowanymi przez protokół, każdy generał miał jechać przed oddziałem, którym dowodził. Rankiem w dniu parady zwycięstwa pojawiła się komplikacja. Generał Sherman wyglądał na zmartwionego, kiedy podszedł do generała Olivera O. Howarda, którego oddziały pomogły odnieść zwycięstwo w kampaniach w Tennessee oraz w Atlancie. Howard, awansowany na dowódcę armii Tennessee, brał udział w słynnej akcji Shermana Marsz do Morza. Generale Howard, wie pan, że było zaplanowane, iż pojedzie pan na czele swojego oddziału? Tak, sir. Chciałbym pana poprosić o przysługę. Do usług, sir. Generał X, który był pana poprzednikiem, chce jechać przed swoim dawnym oddziałem. Wiem, że to pan dowodził oddziałem w czasie ostatnich kampanii. Jednak wiem też, że jest pan chrześcijaninem, więc poradzi pan sobie z rozczarowaniem. Czy mógłby pan ustąpić i pozwolić generałowi X, by dostąpił zaszczytu poprowadzenia oddziału w czasie tej parady? Generał Howard milczał przez chwilę. Czekał przecież na ten moment, kiedy pojedzie przed oddziałami, które służyły mu z takim oddaniem i lojalnością. Powstał między nimi niesamowity duch koleżeństwa, kiedy razem żyli i walczyli. Ci żołnierze byli gotowi umrzeć za niego i za siebie nawzajem. Stracił w tej służbie rękę, a teraz proszono go, by odstąpił swoje zaszczytne miejsce innemu oficerowi, żądającemu rzeczy niesprawiedliwej i bezprecedensowej. Po chwili szybko się otrząsnął. Zgodnie z wojskową maksymą mówiącą, że twoja prośba jest dla mnie rozkazem, stał wyprostowany przed oficerem dowodzącym i powiedział: Tak, sir. Skoro tak pan to ujął i ponieważ jestem chrześcijaninem, zrobię to z przyjemnością. Generał X może jechać przed oddziałem. Sherman spojrzał na niego z ulgą i podziwem, a potem powiedział: Generale Howard, spodziewałem się, że pan się zgodzi. Chcę teraz, żeby pan jechał ze mną na czele całej armii. W przeciwieństwie do normalnego ludzkiego zachowania, generał Howard postąpił jak chrześcijanin. Posiadał ten niespotykany rodzaj pokory, która pochodzi z zaadaptowania umysłu Chrystusa. Zgodzenie się na zajęcie niższej pozycji było wbrew jego naturze, ale Sherman uhonorował go w sposób, jaki w innym przypadku nigdy by mu się nie przytrafił.